W dzisiejszym odcinku.
Wypadek z udziałem obcokrajowca, czterech funkcjonariuszy rannych. Ukrainiec poszukiwany w całej Europie wpadł w Trzebini. Tunel pod granicą. To już drugi podkop w tym roku. Turecki kierowca urządził sobie tor wyścigowy w Polsce. Wypadek z udziałem obcokrajowca, czterech funkcjonariuszy rannych. W nocy z piątku na sobotę, dokładnie kilkanaście minut po północy, na skrzyżowaniu ulic Marszałkowskiej i Żurawiej w centrum Warszawy doszło do poważnego zdarzenia drogowego z udziałem policyjnego busa oraz pojazdu świadczącego usługi przewozu osób. W wyniku tego wypadku rannych zostało pięć osób, w tym czterech funkcjonariuszy policji, którzy natychmiast zostali przetransportowani do szpitala. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że oznakowany radiowóz należący do oddziału prewencji policji przemieszczał się przez centrum miasta w trybie pilnej interwencji. Pojazd miał włączone sygnały świetlne oraz dźwiękowe i zbliżał się do skrzyżowania z ulicą Żurawią, gdzie obowiązywało dla niego czerwone światło. Mimo to kierowca radiowozu wjechał na skrzyżowanie. W tym samym momencie przez to samo skrzyżowanie przejeżdżała Toyota służąca do przewozu osób, której kierowca poruszał się zgodnie z przepisami, mając zielone światło. Doszło do silnego zderzenia bocznego, którego siła była na tyle duża, że policyjny bus został wyrzucony poza tor jazdy. Pojazd po kolizji odbił się i uderzył w kilka elementów infrastruktury drogowej, w tym sygnalizator świetlny dla pieszych, metalowy znak drogowy, by ostatecznie zatrzymać się dopiero na torowisku tramwajowym. Konstrukcja pojazdu została poważnie uszkodzona, a miejsce wypadku zapełniły rozbite fragmenty karoserii, szkło i zgięte elementy oznakowania drogowego. Na miejsce natychmiast skierowano liczne służby ratunkowe, pogotowie, straż pożarną i kolejne patrole policji. Czterej funkcjonariusze, którzy znajdowali się w radiowozie, odnieśli obrażenia i zostali przewiezieni do okolicznych szpitali. Ich stan na ten moment nie został dokładnie określony, jednak według wstępnych informacji ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Kierowca Toyoty, będący obywatelem innego kraju, został przebadany przez ratowników medycznych i nie wymagał hospitalizacji. Pozostał na miejscu zdarzenia, aby złożyć zeznania. Zaraz po wypadku policja zablokowała dostęp do skrzyżowania. Ruch został przekierowany na sąsiednie ulice, a część jezdni oraz torowisko tramwajowe pozostały całkowicie zablokowane. Pasażerowie komunikacji miejskiej musieli liczyć się z poważnymi utrudnieniami, a kierowcy utknęli w korkach, mimo że była to pora nocna. Na miejscu pracowali funkcjonariusze Wydziału Ruchu Drogowego, którzy zabezpieczali ślady i ustalali dokładny przebieg zdarzenia. W użyciu były latarki, taśmy zabezpieczające oraz sprzęt techniczny do dokumentowania miejsca kolizji. Dodatkowo zabezpieczono zapis z miejskiego monitoringu oraz z kamer zamontowanych na okolicznych budynkach. Szczegółowe przyczyny i okoliczności wypadku bada również prokuratura. Analizowane będą nagrania, zeznania świadków, dane z tachografów i ewentualne zapisy z wewnętrznych systemów monitoringu policyjnego busa.
Sprawdzana jest również kwestia prędkości, z jaką poruszał się radiowóz, oraz to, czy kierowca Toyoty miał szansę zareagować na pojazd uprzywilejowany. Choć radiowozy mają prawo wjechać na czerwonym świetle, muszą to robić w sposób bezpieczny, z zachowaniem szczególnej ostrożności. W tym przypadku zderzenie było na tyle poważne, że rozważane są różne wersje wydarzeń, także ewentualne błędy proceduralne. Ukrainiec poszukiwany w całej Europie wpadł w Trzebini. W Trzebini, niewielkim mieście w powiecie chrzanowskim, funkcjonariusze z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie zatrzymali obywatela Ukrainy, wobec którego wydano europejski nakaz aresztowania. Mężczyzna ten, mający trzydzieści dwa lata, był poszukiwany przez niemiecki wymiar sprawiedliwości w związku z podejrzeniem o organizowanie nielegalnego przekraczania granicy. Śledczy ustalili, że jego działalność polegała na udzielaniu pomocy osobom pochodzącym spoza Unii Europejskiej w nielegalnym przedostawaniu się na terytorium Niemiec. Według niemieckich organów ścigania przewiózł w ten sposób aż osiemdziesięciu dwóch cudzoziemców, którzy nie posiadali prawa wjazdu na teren Republiki Federalnej Niemiec. Praca nad sprawą trwała od kilku tygodni. Funkcjonariusze z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób K W P w Krakowie prowadzili intensywne działania operacyjne, których celem było zlokalizowanie miejsca pobytu podejrzanego. W oparciu o zgromadzone informacje ustalono, że poszukiwany może ukrywać się w Trzebini. Policjanci zidentyfikowali markę i numer rejestracyjny pojazdu, którym się poruszał. Ta informacja okazała się kluczowa. Gdy funkcjonariusze uzyskali potwierdzenie, że auto znajduje się na jednym z lokalnych parkingów, postanowili działać natychmiast. Kryminalni zastali mężczyznę przy jego samochodzie w chwili, gdy zamierzał odjechać. Otoczyli pojazd, uniemożliwiając mu ucieczkę, a następnie przystąpili do zatrzymania. Mężczyzna nie stawiał oporu, jednak cała akcja została przeprowadzona w sposób błyskawiczny, z zachowaniem pełnego zabezpieczenia. W momencie zatrzymania potwierdzono jego tożsamość, a następnie doprowadzono go do sądu. Sąd Okręgowy w Krakowie po przeanalizowaniu dokumentacji przesłanej przez niemieckie służby zdecydował o zastosowaniu środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania na okres sześćdziesięciu dni. W tym czasie mają zostać przeprowadzone procedury formalne związane z jego przekazaniem stronie niemieckiej. Mężczyzna zostanie objęty procedurą ekstradycyjną i przetransportowany do Niemiec, gdzie odpowie za organizowanie nielegalnego przerzutu migrantów przez granicę. Według informacji przekazanych przez niemiecki wymiar sprawiedliwości, zatrzymany Ukrainiec od dłuższego czasu brał udział w zorganizowanym procederze, którego celem było przemieszczanie osób spoza obszaru Schengen do Niemiec z pominięciem legalnych przejść granicznych. W tym celu wykorzystywał samochody osobowe, którymi wielokrotnie transportował grupy migrantów. Cała operacja była prowadzona w sposób zorganizowany, a jego rola nie ograniczała się jedynie do przewożenia ludzi. Miał też kontakt z osobami rekrutującymi cudzoziemców i ustalającymi trasy przerzutu.
Fakt, że poszukiwany przez europejski system mężczyzna ukrywał się na terytorium Polski, rodzi uzasadnione pytania o skalę działalności przestępczej prowadzonej przez niektórych cudzoziemców przebywających na terenie naszego kraju. Wydarzenie to pokazuje, że Polska jest nie tylko celem migracji, ale coraz częściej również punktem tranzytowym dla nielegalnych operacji wymierzonych w bezpieczeństwo granic Wspólnoty Europejskiej. Mężczyzna najbliższe tygodnie spędzi w polskim areszcie, a następnie zostanie przekazany Niemcom, gdzie czeka go proces i możliwa kara więzienia za działania, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa oraz porządku publicznego. Tunel pod granicą. To już drugi podkop w tym roku. W rejonie niewielkiej miejscowości Kondratki, położonej nieopodal wschodniej granicy naszego kraju, doszło do kolejnego incydentu, który unaocznia skalę zagrożeń, z jakimi Polska musi się mierzyć każdego dnia. Funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej ujawnili precyzyjnie wykonany tunel prowadzący spod terytorium Białorusi bezpośrednio pod linią granicy państwowej oraz drogą techniczną. Zakończenie tunelu znajdowało się na niezamieszkałej posesji po polskiej stronie, zaledwie dwadzieścia metrów od wyraźnie oznaczonej granicy. Wejście do tunelu wykonanego w sposób sugerujący udział osób posiadających przynajmniej podstawową wiedzę inżynieryjną znajdowało się po stronie białoruskiej. Z konstrukcji wynikało, że nie była to amatorska próba, lecz zorganizowane działanie, które miało umożliwić nielegalne przeniknięcie na terytorium Polski, a tym samym do całej strefy Schengen. Wylot tunelu umiejscowiono na opuszczonej posesji, z dala od głównych szlaków i siedzib ludzkich, co wskazuje na starannie przemyślaną próbę uniknięcia wykrycia. Miejsce to znajduje się w strefie działania placówki Straży Granicznej w Michałowie. Zdarzenie to jest już drugim przypadkiem tego typu w bieżącym roku. Wcześniejszy tunel został zlokalizowany we wrześniu na obszarze nadzorowanym przez placówkę w Narewce. Obie sytuacje stanowią wyraźny sygnał, że presja ze strony obcych struktur wspieranych często przez wrogie służby nie ustaje i przybiera coraz bardziej wyrafinowane formy. Od początku roku funkcjonariusze z Podlasia zarejestrowali ponad dwadzieścia sześć tysięcy siedemset prób nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej. Każda z nich to realne zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa, jego obywateli i porządku publicznego. To dowód na to, jak bardzo nasza wschodnia granica jest dziś narażona na presję migracyjną, której źródła często mają charakter czysto polityczny, inspirowany przez reżimy zewnętrzne, dla których destabilizacja Polski jest wygodnym narzędziem nacisku. Ujawniony tunel stanowił nie tylko próbę złamania prawa, ale też fizyczne naruszenie polskiego terytorium. Każdy metr przekopanej ziemi to wyraz lekceważenia suwerenności naszego państwa. Straż Graniczna mimo trudnych warunków terenowych i nieustannych prowokacji prowadzi nieprzerwaną służbę, korzystając zarówno z nowoczesnych systemów elektronicznych, jak i fizycznej zapory, która rozciąga się wzdłuż granicy. To właśnie dzięki połączeniu technologii, determinacji i konsekwentnych działań udało się wykryć podkop, zanim doszło do jego wykorzystania. Władze podkreślają, że bariera graniczna wzmocniona systemami nadzoru oraz pracą patroli naziemnych stanowi skuteczną linię obrony przed procederem, który wymierzony jest nie tylko w Polskę, ale w cały obszar Unii Europejskiej. Z informacji operacyjnych wynika, że takie działania mają charakter zorganizowany, a osoby, które próbują się dostać do naszego kraju, często działają przy wsparciu przemytników ludzi oraz zagranicznych struktur przestępczych. Wykopanie tunelu o długości co najmniej dwudziestu metrów wymaga czasu, narzędzi, logistyki i koordynacji. Tylko pełna mobilizacja służb oraz dalsze inwestycje w bezpieczeństwo granic są w stanie powstrzymać narastającą falę bezprawia, która dociera do nas zza wschodniej granicy. Incydent z Kondratek pokazuje, że Polska nie może sobie pozwolić na chwilę nieuwagi. Każda tego typu próba musi spotykać się z natychmiastową reakcją i bezwzględnym egzekwowaniem prawa. Obywatele mają prawo oczekiwać, że granice ich państwa będą nieprzeniknione dla nielegalnych imigrantów, przemytników i innych osób, które próbują dostać się do Polski niezgodnie z prawem. Turecki kierowca urządził sobie tor wyścigowy w Polsce. Funkcjonariusze z piaseczyńskiej drogówki po raz kolejny zmuszeni byli interweniować wobec kierowców, którzy kompletnie ignorują obowiązujące w Polsce przepisy i traktują przestrzeń publiczną jak teren prywatny do nielegalnych popisów. Szczególną uwagę zwrócono ostatnio na rejon M O P Mieszkowo, gdzie jak wynikało ze zgłoszeń mieszkańców, miało regularnie dochodzić do nielegalnych pokazów jazdy samochodowej przypominających amatorskie wyścigi. Dzięki narzędziu, jakim jest Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa, policjanci otrzymali precyzyjne informacje o miejscu, w którym kierowcy zachowywali się w sposób skrajnie nieodpowiedzialny, zagrażający zarówno sobie, jak i innym uczestnikom ruchu drogowego. Zgłoszenie dotyczące tej lokalizacji zostało przez służby potraktowane priorytetowo. Miejsce to, chociaż z pozoru przeznaczone na odpoczynek dla kierowców zawodowych, w szczególności ciężarówek, stało się celem nieodpowiedzialnych i nielegalnych manewrów. Policjanci z Piaseczna skierowali tam patrol, który szybko natknął się na młodego mężczyznę za kierownicą auta, który postanowił wykorzystać pusty parking nie do zaparkowania pojazdu, lecz do agresywnej jazdy bokiem, tak zwanego driftowania. Za kierownicą siedział dwudziestojednoletni obywatel Turcji. Zamiast zachować umiar i respektować zasady panujące na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, postanowił urządzić sobie prywatne show, licząc zapewne na to, że nikt nie zwróci na niego uwagi. Rzeczywistość szybko go jednak zaskoczyła. Funkcjonariusze nie tylko przerwali jego niebezpieczne manewry, ale również natychmiast przystąpili do surowej oceny jego zachowania. Za bezmyślne popisy na terenie publicznym, w miejscu, które nie ma nic wspólnego z torem sportowym, kierowca otrzymał mandat karny oraz piętnaście punktów karnych. Policjanci ustalili dodatkowo, że nie był to pierwszy raz, kiedy mężczyzna miał problem z przestrzeganiem zasad obowiązujących na drogach. Już wcześniej zdobył dziesięć punktów karnych, co oznacza, że przekroczył limit i jego prawo jazdy niebawem zostanie zatrzymane.
W najbliższym czasie zostaną uruchomione procedury administracyjne, które doprowadzą do formalnego odebrania dokumentu uprawniającego do kierowania pojazdami. Takie przypadki jasno pokazują, jak niebezpieczne może być lekceważenie prawa przez osoby, które nie rozumieją lub ignorują reguły panujące na polskich drogach. System Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa pozwala mieszkańcom bezpośrednio wpływać na to, gdzie kierowane są siły porządkowe, co znacznie zwiększa skuteczność działań prewencyjnych. Turecki kierowca zamiast uczyć się przepisów i integrować z obowiązującym systemem prawnym wybrał drogę lekceważenia, prowokacji i brawury. Tymczasem każdy, kto wsiada za kierownicę w naszym kraju, musi liczyć się z konsekwencjami. Przepisy nie są dekoracją, a bezpieczeństwo na drogach to sprawa nadrzędna.